Braćo i sestre,
Drodzy bracia i siostry,
zmije ljutice
wąż jadowity, o którym słyszeliśmy w pierwszym czytaniu wieczornej liturgii, ukąsał Izraelitów
o kojima smo čuli u prvom čitanju večerašnje liturgije, ujedale su Izraelce na putu iz Egipta prema obećanoj zemlji. Kad su ljudi, kad je narod počeo govoriti protiv Boga i Mojsija.
wychodzących z Egiptu w stronę obiecanej ziemi, gdy ludzie zaczęli mówić przeciwko Bogu i Mojżeszowi, i wielu umarło z powodu jadu tych węży jadowitych.
I mnogi su umrli od otrova te zmije ljutice. I kad je narod spoznao svoj grijeh,
I gdy naród poznał swój grzech, poprosili Mojżesza o pomoc.
zamolili su Mojsija za pomoć, a Mojsije je onda zamolio Boga da pomogne narodu.
A Mojżesz poprosił Boga, aby on pomógł ludowi.
I Gospodin Bog nalaže Mojsiju da napravi zmiju i stavi je na stup.
I Pan Bóg poleca Mojżeszowi, aby sporządził węża i umieścił go na wysokim palu.
I dao mu je pouku: god bude ujeden, ostaće na životu ako pogleda, poručio je Bog Mojsiju.
I powiedział, wtedy każdy ukąszony, jeśli tylko spojrzy na niego, zostanie przy życiu, powiedział Bóg Mojżeszowi.
Mojsije je poslušao Gospodina i napravio zmiju od mjedi i stavio je na stup i koga bi god zmija ujela, ako bi pogledao u nju, on bi ozdravio.
Mojżesz wysłuchał Pana i wykonał węża z miedzi. Umieścił na palu i kto, kogokolwiek ukąsił wąż, i gdy tylko ten ktoś spojrzał na węża miedzianego, zostawał przy życiu.
Brate i sestro,
Bracia i siostry,
mnoge i različite zmije ljutice
wiele węży jadowitych tego świata
ovoga svijeta ujedaju i nas na putu u obećanu zemlju
ukąsają nas w drodze do ziemi obiecanej i grożą przez swój jad naszemu zbawieniowi, naszemu prawdziwemu życiu.
i opasno prijete svojim otrovom našem spasenju, našem pravom istinskom životu. Današnja zmija ljutica je grijeh.
Dzisiejszy wąż jadowity to grzech.
Ona truje nas, truje naše društvo i usmrćuje nas.
On truje nas, niszczy nasze społeczeństwo, zabija nas, bo przez grzech oddalamy się od Boga.
Jer upravo po grijehu udaljavamo se od Boga, ruši se naš odnos s grijehom, njim.
Niszczona jest przez grzech nasza relacja z Nim.
Grijeh narušava naše zdravlje, našu istinsku radost i mir.
Grzech szkodzi naszemu zdrowiu, naszemu
Ako ostanemo otrovani grijehom,
prawdziwemu pokojowi. Jeżeli zostaniemy zatruci grzechem, to następuje śmierć.
onda nastupa smrt, kao što je nastupala smrt među Izraelcima kada ih je ujedala zmija ljutica.
Tak jak była śmierć wśród Izraelitów, gdy wąż jadowity ich ukąsił.
Današnja zmija ljutica je grijeh, to je onaj otrov
Dzisiejszy wąż o jadzie palącym. To ten grzech, który niszczy każdą radość naszego życia. Przez grzech niszczymy i przerywamy relacje z Bogiem. Z powodu grzechu i miłości do człowieka Bóg syła dla nas Syna Jezusa, który zostaje ukrzyżowany na drzewie krzyża. Tylko spojrzenie w stronę do góry, spojrzenie na krzyż może nas wyleczyć, uzdrowić od ukąszeń tego węża, od tych chorób wywołanych grzechem. Tylko przez żal i spojrzenie na krzyż, na Jezusa. Bracie i siostro, możemy być uzdrowieni. Możemy zostać wyleczeni fizycznie i duchowo. Podczas wojny światowej młody żołnierz leżał ciężko zraniony w szpitale. Granat rozerwał mu ramię. Przy jego łóżku siedział kapelan wojskowy i pocieszał go, dodawał mu odwagi. I na jego pytanie, jak się czuje, on odpowiadał: wielebny, strasznie boli. I gdy wtedy tak mocno boli, to patrzę w górę, kierując swoje spojrzenie na krzyż, który znajdował się właśnie w tym pustym baraku wysoko na ścianie tego baraku szpitalnego. Święty Franciszek pisał, pisał osiemnastego września, pisał do swoich współbraci w Rzymie: Kto patrzy na krzyż naszego Pana Jezusa, obejmuje go, spotka go radość i szczęście w tym życiu, pokój i bólu. Dla niego istnieje tylko jedna, jedyna śmierć. Jeżeli odsunie się od krzyża, jeżeli człowiek usunie krzyż ze swojego życia, to następuje śmierć. Krzyż jest naszym znakiem i spojrzenie na krzyż oznacza uzdrowienie.
S Isusom
Z Jezusem i Jego krzyżem, bracie i siostro, łatwiej jest dźwigać swoje ziemskie krzyże. Łatwiejszy sposób będziemy dźwigać cierpienie i krzyż. I w cierpieniu i krzyżu poczujemy radość i pokój. Wiele jest przykładów w przeszłości, a i teraźniejszości, jak ludzie cierpią, chorują, ale odnajdują sens swojego cierpienia w krzyżu Jezusa. I łatwiejszy jest im lżej, a ci, którzy nie odnajdują sensu w Jezusie, Jego krzyżu, są zrozpaczeni i często sięgają do ostatecznych rzeczy. Najlepszy przykład to życie jednego bogacza, który rozchorował się na raka. Nie mógł zrozumieć tej choroby, nie mógł w ogóle zaakceptować tej choroby. Wszystko mu przeszkadzało. Jakikolwiek szum przeszkadzał mu w jego chorobie. Z powodu niebezpieczeństwa, że mógłby odebrać swoje życie, czuwali nad nim strażnicy. I gdy w pewnym momencie stracili go z wzroku, zapomnieli na chwilę o nim, on wykorzystał tą okazję, wziął pistolet i odebrał sobie życie. Święty pamięci Carlo Maria Martini
Prilikom kazao,
raz powiedział:
odlučujuće i najvažnije u kršćanskom životu
decydującym i najważniejszym w życiu chrześcijanina jest spojrzenie na ukrzyżowanego Chrystusa. Jego śmierć oznacza życie dla wszystkich ludzi.
Raspeti nam kaže,
Ukrzyżowany mówi nam: znam Twoje cierpienie,
ja poznajem tvoje boli,
znam Twój ból, znam Twoje straty w życiu,
ja poznajem tvoje gubitke tvoj besmisao i tvoju bezizlaznost.
Twój, Twój brak wyjścia, nieodnajdowanie sensu, wiem, czego Ci brakuje.
Propadnu,
Gdy niszczone są Twoje plany, gdy Twoje życie jest ukrzyżowane, spójrz na mnie, bo ja na krzyżu wszystko zwyciężyłem.
sam na križu pobijedio smrt.
Na krzyżu zwyciężyłem śmierć. Pragnę Cię wywyższyć, dać Ci nadzieję i otworzyć dla Ciebie przyszłość.
Sestrom,
Bracie i siostro,
danas I večeras kad slavimo uzvišenje Svetog križa, pogled na Kristov križ
Dzisiaj wieczorem i jutro, gdy będziemy obchodzili święto Podwyższenia Krzyża Świętego, spojrzenie na krzyż jest spojrzeniem, które czyni nas zdrowymi, uzdrawia nas od wszelkich trucizn, które wąż jadowity.
je pogled koji čini nas zdravima, koji nas ozdravlja od svih otrova koje zmije ljutice svojim ugrizom nanose čovjeku. Naše boli, jer on, Krist, jedini Gospodin, jedini u povijesti s nama pati na našim križevima.
Pan jedyny w historii cierpi razem z nami na naszych krzyżach.
Kristov križ utjelovljuje sve naše križeve.
Krzyż Chrystusa jest wcieleniem wszystkich naszych krzyży.
Njegov križ je jedan jedinstven u povijesti postao znakom pobjede nad zlom.
Jego krzyż jest jedyny i wyjątkowy w historii. Stał się znakiem zwycięstwa nad złem.
Prije Krista ljudi su kažnjavani smrću na križu.
Przed Chrystusem ludzie byli karani śmiercią na krzyżu i po Chrystusie ludzie byli ukrzyżowani z powodu swojej wiary.
I poslije Krista ljudi su razapinjani zbog svoje vjere. Ali jedan jedini križ u kojem je spasenje, s kojega dolazi lijek, je križ Gospodina našega Isusa Krista.
Ale jeden i tylko jedyny krzyż, którym jest zbawienie, dzięki któremu przychodzi lekarstwo, to jest krzyż naszego Pana Jezusa Chrystusa.
Jedan redovnik priča o jednom susretu sa hodočasnikom iz Svete zemlje.
Jeden zakonnik opowiadał o pewnym spotkaniu z pielgrzymem z Ziemi Świętej.
Taj hodočasnik govorio je o svom hodočašću oduševljeno i ganutljivo.
Ten pielgrzym mówił o swojej pielgrzymce, mówił z zachwytem, wzruszeniem.
Jedan od slušatelja ga upita koji je ipak bio najdublji doživljaj njegova putovanja.
Jeden ze słuchaczy zapytał go, jakie było najgłębsze przeżycie podczas jego podróży.
On bez oklijevanja odgovori: uspon na Kalvariju.
On bez wahania odpowiada: wspinanie się na Kalwarię.
Kad smo gore došli i ugledali mjesto gdje je stajao Kristov križ, svi smo zanijemili.
Gdy wyszliśmy na górę i ujrzeliśmy miejsce, w którym stał krzyż, Chryst- krzyż, wszyscy zostaliśmy bez słów.
Puni ganuća, bacili smo se na koljena i ljubili kamen koji je nekoć upio krv spasitelja svijeta.
Dotknięci, upadliśmy na kolana i całowaliśmy kamienie, które kiedyś wpijały krew Zbawiciela świata.
Brate i sestre, uvijek
Bracia i siostry,
bacimo se na koljena pred Isusom, pred njegovim križem, da bismo osjetili ozdravljenje, da bismo doživjeli izlječenje i da bismo doživjeli upravo da je u križu ljubav očitovana, ljubav Boga prema čovjeku.
zawsze padajmy na kolana przed Jezusem, przed Jego krzyżem, abyśmy poczuli uzdrowienie, abyśmy przeżyli uleczenie, abyśmy przeżyli to, doświadczyli to, iż w krzyżu jest pokazana miłość, miłość Boga do człowieka.
Isus Krist, naš spasitelj, umro je na križu za nas.
Jezus Chrystus, nasz Zbawiciel, za nas umiera na krzyżu.
Mi svakodnevno pravimo znak križa, imamo u svojim domovima križeve, imamo u crkvama križeve, na brdima, na brežuljcima, pored cesta i tako dalje.
My codziennie czynimy znak krzyża. Mamy w swoich domach krzyże. Mamy w kościołach krzyże, na górach, na wzgórzach, przy drogach i tak dalej.
To su vanjski znakovi, ali najvažniji križ, najvažniji križ u našem životu je križ u našem srcu.
To są znaki zewnętrzne, ale najważniejszy krzyż, najważniejszy krzyż w naszym życiu to jest krzyż w naszym sercu.
Upravo u
Właśnie w naszym sercu, przyjmując krzyż Chrystusa jako swój znak i jako znak naszego zbawienia i życia. Niech Jezus, nasz Zbawiciel, który umarł na krzyżu, będzie naszym wsparciem i naszą siłą w życiu, w naszych krzyżach, ponieważ On wciela wszystkie nasze krzyże w życiu. Z Jego krzyżem łatwiej nam będzie dźwigać cierpienie i ból, łatwiej nam będzie żyć i będziemy mogli w bólu i cierpieniu mieć radość i pokój. Niech Jezus, nasz Zbawiciel, Chrystus Pan, w tej drodze pomoże, abyśmy pragnęli Jego krzyż, dźwigając swoje własne krzyże osobiste, krzyże rodzinne. Amen.